Siemano, cześć i czołem, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale poświęconym mandze i anime. W dzisiejszym odcinku jest to kontynuacja poprzedniego odcinka, który już widzieliście na moim kanale, czyli wczoraj, w, w sobotę, mm, czyli tom dwudziesty drugi Ao no Exorcist. Dzisiaj omówimy dwudziesty trzeci tom Ao no Exorcist. Znaczy w skrócie powiem, co mi się podobało, które momenty mi się podobały. Więc od razu informuję, tak jak w poprzednim odcinku, będą spoilery. Jak ktoś nie chce słyszeć spoilerów, to niech wyłączy dźwięk. A niech ogląda dalej. Dobra, no to lecimy. Na początku już na starcie dwudziestego trzeciego tomu widzimy jeden z takich momentów narodzenia się szatana, tak? A dokładnie Rinka, którą rozmawiała mama Rina wcześniej, od dzieciństwa, przejęła wreszcie ciało, do którego, inaczej, do którego co jakiś czas, yy, że tak powiem, się pojawiała, przez to ciało się odporniło. Czy chodzi mi o jednego z tych klonów yy, Lucyfera, tak? Aż w końcu no, udało się, że tak powiem, może nie udało, bo wcześniej robił to nieświadomie, jakimś cudem się, nie wiem, ciało go przyjęło może w ten sposób, no i był w tym ciele. Jeszcze wcześniej oczywiście też yy, Amaimon przejął w końcu ciało któregoś z klonów, tylko że z klonów yy, Mephisto. Dlatego są jakby strasznie podobni, tak? No, tak jak mówiłem, przejął ciało, Rinka przejęła ciało yy, Lucyfera. No i pierwsze co zrobiła, ona w ogóle, w ogóle nie potrafiła mówić, tak? Jedynie co powiedziała, to słowo, które, jakie to było? A, Yuri. Ju, Yuri? Nie dobrze czytam jej imię, no. Dlatego wolę imię nie mówić, bo mogę się pomylić. I poszła, Rinka poszła jej szukać. No i znalazła, a ona go rozpoznała, że to jest Rinka. No i, i ciekawe co było dalej, tak? W końcu doszło do tego, że po prostu Yuri uczyła Rinkę mowy, pisania, czytania, po prostu życie, jak małe dziecko po prostu. Rinka po prostu była w przedszkolu, tak jakby. Później po dłuższej czasie nauki Rinki, no wiadomo, Yuri musiała też iść do góry na swoje zajęcia i tego typu rzeczy. Rinka się zbuntował, wziął zakładnika, to zanim przyjdzie Yuri, dali mu, bo on chciał wszystkie książki, żeby mu się nie nudziło. No i dostał te wszystkie książki. I to, co później się będzie dziać, To już będzie to, co można było się spodziewać. Rinka stał się Bogiem. Po tych książkach wszystkich, które przeczytał, dowiedział się, kim jest i dowiedział się, że jest Bogiem, a dokładnie diabłem, a dokładnie naz- kazał się nazywać szatanem. Czyli tak powstał szatan. Z zwykłego ognia niebieskiego, który narodził się demon. A dokładnie szatan. Kiepskie, bo narodził się jakby później od pozostałych demonów. Kie- kiepskie. Przechodzimy teraz do końcowych momentów w tomie dwudziestym trzecim. Ao no Exorcist. Po tym jak szatan uciekł i wrócił, bo ciało jednak w końcu zaczęło się jego rozpadać, no wrócił po to, żeby zdobyć eliksir, który, na którym tam pracują dla Lucyfera. Summa summarum wyszło tak, że yy, Yuri, zapomniałem jej imienia, bo też ciężko się, nie wiem, czy dobrze wymawiam, czy też nie, przekonała go, że ona z nim zostanie, że pójdzie z nim, gdzie będzie chci-, chciał, żeby uwolnił ludzi, no i dał wszystkim spokój. Na początku nie chciał się zgodzić, po czym jak sam wysłał demona, który mają zabić, <laughs> obronił ją i powiedział, że tak, że chce tylko ją. Tak, szatan się zakochał. To było najlepsze. No ale nie było happy endu. Po tym jak chcieli uciekać, zakon zrobił zasadzkę, no i chcieli pojmać szatana. No i oczywiście wszystko zwalili też na Yuri, że to jej wina, ona za, zamotała szatana i te, te sprawy. No cóż, pewnie musieli tak zrobić, żeby nie wyszła informacja o sekcji trzynaście. Jakoś tak chyba to było, ale nie to jest najważniejsze. Po tym jak e, chcieli właśnie uciec i ją zaatakowali, zaatakował ich zakon. Szatan się wkurzył, bo chciał chronić ją. No i wszystkich odepchnął. No i po tym już ciało już naprawdę było w fatalnym stanie. No i mam tutaj nagle przeskok. Yuri jest, w, że tak powiem, pod ochroną. Nie mogą nic zrobić, bo się okazuje, że jest, uwaga, w ciąży. W ciąży z szatanem. Co się musiało dziać przez te lata, że, że zaszła w ciąży? Hmm. Ale nie o tym mowa. W momencie narodzin nikt inny, znaczy tak, no bo nie mogli zabić tych jego, jej dziecka, że tak powiem, bo jeżeli jest tam krew demona, to chroni jakieś tam zaklęcie, kołyska i tego typu rzeczy, więc nie mogą nic zrobić, póki się dziecko nie narodzi. No to czekali do narodzin i nikt inny to dziecko miał zabić, po czym się okazało, że to bliźniaki.
Eee, jak ojciec Fujimoto. Bardzo chciał zabić. Lub nie, był zdeterminowany. A jak to wyjdzie? Nie pokazali, bo to już będzie w kolejnym tomie, dwudziestym czwartym, którego jeszcze nie posiadam. Ale jak zakupię, nie omieszkam wam powiedzieć, co sądzę. Troszeczkę się rozgadałem, bardziej chyba opisywałem niż mówiłem. No, ale mam nadzieję, że fatalnie to nie wyszło. Nie wyszło też za długie. Dobra. Na tyle. Z mojej strony to wszystko. Dzięki za uwagę. Pamiętajcie o łapce. Subik jest mile widziany. Komentarz oczywiście też. No i co? Następnego razu, jeśli coś śledzi moją działalność, zostań dalej. Albo obejrzyj pozostałe filmy, które widzisz gdzieś tu, tu albo tam. Nie wiem, gdzie będą. Ale gdzieś są.